Dzień dobry Państwu bardzo serdecznie na kanale RadioRatio, gdzie ponownie mam zaszczyt gościć Państwa w premierowej audycji Europa Europa, audycji poświęconej szeroko rozumianej tematyce europejskiej, będącej duchową kontynuacją nadawanego w Radio Poznań programu Kierunek Europa. Nazywam się Maciej Mazurek, a moim dzisiejszym gościem jest pan mecenas Mikołaj Drozdowicz, prawnik i publicysta tygodnika Do Rzeczy, z którym wspólnie rozmawiać będziemy o rozgrywającym się na naszych oczach demontażu państwa prawa w Polsce. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
RadioRatio. Audycja portalu Deliberatio.
W jednym z tekstów opublikowanych w tygodniku Do Rzeczy postawił taką pan mocną tezę, że po 1989 roku właściwie Polska nie była krajem w pełni demokratycznym. Co to oznacza? To brzmi dość szokująco dla wielu uszów.
A może brzmi to szokująco, ale ja jestem prawnikiem, więc odnoszę to do kwestii prawno-ustrojowych. To nie jest żadna jakaś taka publicystyczna narracja, tylko to jest teza, która jest oparta dokładnie o konstrukcję ustrojową państwa polskiego. Proszę zwrócić uwagę, że proces demokratyzacji obejmował kilka aspektów. Prawda? Obejmował ten aspekt związany z poszerzaniem sfery wolności, z umożliwieniem też prowadzenia działalności gospodarczej. Następowało oczywiście stopniowo, z poszerzaniem także sfery wolności słowa, likwidacja cenzury formalna, która bodajże nastąpiła w 1989 roku. Oczywiście także proces polityczny, czyli wybory, prawda? Najpierw te częściowo wolne w 1989 roku, a później już w 1991 roku. Tak? Ciekawe, że tak późno dopiero przeprowadzono w Polsce pierwsze wolne, demokratyczne wybory. I to jest ten proces demokratyzacji państwa, który wszyscy znamy. Prawda? To jest ten proces, o którym się mówi jako ten początek transformacji ustrojowej tego, co nas doprowadziło do później już III Rzeczpospolitej. Ale nie pamięta się o tym i w ogóle się na to nie zwraca uwagi, że ten proces nie objął jednej z trzech rodzajów władz, mianowicie władzy sądowniczej. Władza sądownicza zarówno w tym okresie transformacji, jak również w okresie dzisiejszym, można powiedzieć, że jest wprost kontynuacją władzy sądowniczej okresu PRL-u. Dlaczego?
A to jest tak zwane deep state, dzisiaj takie modne słowo jest, tak?
No, można powiedzieć, że to jest deep state, a można powiedzieć, że to jest po prostu strażnik systemu, tak?
Tak?
Że to na tym to polega.
Korporacja miała się sama oczyścić. Takie były.
Korporacja miała się sama oczyścić, ale ja mówię o kwestiach ustrojowych. Proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj sędziowie są powoływani przez prezydenta Rzeczpospolitej na wniosek Krajowej Rady Sądowniczej i przez całe lata, przez kilka, można powiedzieć ponad 20 lat, w Polsce funkcjonował taki oto model, że prezydent w zasadzie jest tylko i wyłącznie notariuszem w tej dziedzinie.
Mhm.
To znaczy podpisuje to, co mu Krajowa Rada Sądownictwa tam podtyka i w zasadzie nawet sędziowie próbowali przeforsować taką zasadę, że Prezydent nie może odmówić tej nominacji. Tymczasem skąd się brała Krajowa Rada Sądownicza? Krajową Radę Sądowniczą powoływali w większości sami sędziowie. Nie było żadnej demokracji, to była czysty przejaw korporacjonizmu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tą pierwszą Krajową Radę Sądownictwa tam w okresie transformacji ustrojowej musieli powoływać sędziowie, którzy byli jeszcze powoływani w okresie PRL-u, no to można powiedzieć, że istnieje w pełni ustrojowa ciągłość władzy sądowniczej od czasu PRL-u do chwili obecnej.
Mhm. Znaczy z tego, zdaniem pana, panie mecenasie, ta puszka Pandory to jest wybranie dublerów do Trybunału Konstytucyjnego, tak? To jest ten moment takiego już jawnego psucia państwa przez no, tą przewagę korporacji.
Tak, ale mi się wydaje, że akurat mówimy tu o roku 2015, to jest już trochę później.
Aha.
Mi się wydaje, że wtedy zadziałał ten mechanizm strachu przed utratą kontroli nad systemem, prawda? No bo ten system funkcjonował przez ponad 20 lat na takiej zasadzie, że w sumie nieważne, kto wygrywa wybory, tam różne były opcje polityczne w międzyczasie u władzy, ale generalnie państwo należało do jednych, tak? No to można to sprowadzić w sumie do takiej dość prostej refleksji. Natomiast w 2015 roku, już po wyborach prezydenckich, kiedy wygrał prezydent Andrzej Duda, wydawało się, że ten system może się posypać, dlatego że zwycięstwo prezydenta Dudy otworzyło jednocześnie drogę, co się później zresztą stało, do tego, że zwycięstwo w wyborach parlamentarnych skupiło całość władzy w ręku jednego obozu politycznego, który no przynajmniej formalnie nie należał do tego porządku ściśle postokrągłostołowego.
Mhm.
Ja nie chcę powiedzieć, że PiS jest jakimś antysystemowym mechanizmem, ale to nie zmienia faktu, że jednak włodarze trzeciej RP się wystraszyli. I stąd się pojawił ten pomysł, żeby awansem do Trybunału Konstytucyjnego na ostatnim posiedzeniu Sejmu, jeszcze zdominowanego przez PO i PSL, wybrać 5 sędziów.
Mhm.
Tylko że problem polega na tym, że wtedy Trybunał Konstytucyjny był w pełnym składzie, zgodnie z konstytucją. Tu mam zawsze konstytucję przed sobą, bo jak ja mówię o prawie, to ja mówię o prawie, a nie o poglądach na temat prawa.
Mhm.
Trybunał Konstytucyjny składa się z 15 sędziów. No, oni wybrali 16, 17, 18, 19 i 20 sędziego. Później stąd się wzięła cała awantura. No, jakie były dalsze losy tego konfliktu, jak to toczy się do dnia dzisiejszego, no to jest temat na osobną dyskusję, ale w moim przekonaniu po prostu taka była intencja, po prostu, żeby mieć swoich strażników.
Mhm. No i też w ramach reformy, czyli budowania państwa w pełni demokratycznego, PiS w 2017 roku zmienił zasady powoływania sędziów, tak?
Tak, tak.
I to też tak.
No, to była demokratyzacja wymiar.
Na czym ta demokratyzacja polegała?
Polegała na tym, że do tej pory władza sądownicza wybierała sama siebie. No to jest kpina z demokracji.
Mhm.
Jeżeli państwo polskie jest demokratycznym państwem prawa, a zgodnie z artykułem 4 Konstytucji władza zwierzchnia należy do narodu, który sprawuje ją bezpośrednio lub poprzez swoich przedstawicieli,
To czynnik polityczny musi brać udział również w wyborze sędziów, tak?
czynnik ludowy, powiedziałbym, naród, tak?
Tak?
To jest ta legitymizacja każdej władzy, tak? Jeżeli mamy też w artykule 10 zapis o trójpodziale władzy, no to W konsekwencji właśnie tego, że państwo polskie jest państwem demokratycznym, a władza zwierzchnia należy do narodu, to nie może być tak, że jakakolwiek władza nie ma żadnej demokratycznej legitymizacji.
Mhm.
I ta diagnoza PiSu i to, co PiS zrobił w 2017 roku, zmieniając ustawę o Krajowej Radzie Sądownictwa, z założenia było słuszne, bo to zmieniało zasady wyboru sędziów z tego niedemokratycznego konceptu czystej korporacyjności do modelu bardziej demokratycznego, no bo od tej pory nadal sędziowie mieli większość w KRS-ie, ale już ci sędziowie byli wybierani przez Sejm, a więc przez władzę, która ma legitymację demokratyczną.
Mhm. Znaczy, i to było tak naprawdę wprowadzenie standardów europejskich, tak?
Bardzo tak, to jest ciekawe, że w bardzo wielu krajach jest rzeczą zupełnie oczywistą, że ta władza polityczna, de facto demokratyczna, tak, bo to o to chodzi w tym wypadku, demokracja jest standardem w Europie, no może poza tam Liechtensteinem, prawda, pięknym miejscem, tak, gdzie nie ma demokracji, ale
Tak, to jest. Mhm. No, tak, ale to było uderzenie jakby w jądro systemu, tak?
to było uderzenie w jądro systemu, dlatego że to doprowadziło do tego, że w istocie rzeczy, tak, doktrynę Naumana, ale problem sprowadza się do tego, że na czym ta doktryna polega, bo to też trzeba tutaj trochę tą sprawę zniuansować.
W doktrynę Naumana.
Jak tak słuchamy tych wszystkich wypowiedzi, tam głównie w TVN, w Gazecie Wyborczej, to ma się wrażenie, że to jest takie strasznie płytkie, prymitywne, że w istocie chodzi o jakąś politykę i tak dalej. Pewnie, że o to chodzi, ale w istocie rzeczy na czym polega doktryna Naumana? Z perspektywy zwykłego obywatela to, kto powołuje sędziów, nie ma kompletnie żadnego znaczenia. To nie ma znaczenia, czy ten sędzia jest powołany przez taką korporację, czy przez inną, czy przez Sejm, czy prezydenta, czy przez Radę Ministrów, czy przez posłów, czy przez senatorów i tak dalej. Z perspektywy zwykłego obywatela to nie ma znaczenia i w 99% spraw też to nie ma znaczenia, bo jakie to ma znaczenie, kto powołuje sędziego w sprawie Kowalski przeciwko Kowalska o rozwód. Tak? Znaczenie to ma w tych bardzo niewielu sprawach, to są jakieś promile spośród wszystkich spraw rozpoznawanych w skali całego roku, gdzie zachodzi czynnik polityczny albo ideologiczny. Krótko mówiąc, jeżeli pan Romanowski, który uciekł na Węgry i tam dostał od władz węgierskich azyl, miałby być sądzony w Polsce jako były wiceminister sprawiedliwości, to ja z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że jest bardzo wątpliwe, żeby on mógł liczyć na uczciwy proces, mimo że w podobnej sytuacji zwykły obywatel zapewne mógłby liczyć na uczciwy proces.
Mhm.
Tak więc tu chodzi o to, że tym probierzem funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości, jego autentycznej bezstronności, niezależności nie jest cała masa spraw, które są rozpoznawane mniej lub bardziej sprawnie, tylko są te sprawy z tym odcieniem politycznym lub ideologicznym. Jeżeli trafia do sądu sprawa jakiegoś polityka Platformy Obywatelskiej, celebryty, uczestnika tego tam warszawskiego salonu, jakiegoś tam aktora, który tam wypowiadał krytyczne zdania na temat opcji konserwatywnej, to można liczyć się z tym, że on po prostu zostanie potraktowany łagodniej.
Mhm.
Na to są dowody w postaci licznych orzeczeń. Tak? No, po drugiej stronie na coś takiego liczyć nie można. Najlepszym przykładem takiego haniebnego orzeczenia był wyrok 3 lat bezwzględnego pozbawienia wolności na młodą dziewczynę, niekaraną zdaje się wcześniej za to, że wyrwała torebkę tam LGBT komuś. Pewnie, że to jest naganne i za to ona powinna zostać ukarana, ale wsadzanie jej na 3 lata do więzienia, bezwzględne więzienie, to jest zbrodnia sądowa.
Znaczy, rzecz ciekawa, bo w dużej mierze to środowisko aktywnych politycznie sędziów no jest odpowiedzialne za zmianę władzy w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że do pewnego momentu, ja przypominam sobie sytuację wystąpień KOD-u, gdzie usiłowano dokonać swoistego zamachu stanu i w momencie, kiedy to nie wyszło, no to wtedy rozpoczęła się taka bardzo ostra jazda na wskazywanie, że w Polsce nie ma praworządności. I to było przenoszone na forum właśnie to europejskie do Brukseli, no i ciągle było słychać, że Polska jest krajem, który stacza się w autorytaryzm, totalitaryzm.
A praworządność, przywracanie demokracji, przepraszam, to może tak nie powinienem mówić, ale to jest propaganda dla idiotów, tak? To znaczy to są pewne słowa klucze, którym nadano zupełnie inny sens niż one mają słownikowo, to jest po prostu zabawa semantyką, to jest tak jak w tej chwili rozliczenia PiSu, tak? To ma budować jakieś emocje, nic z tego nie wynika, tam żadnych konsekwencji z tego tak naprawdę nie ma, ale się podgrzewa emocje. To mi się przypomina ta historia z czasów powstania listopadowego, gdzie podobno lud warszawski ruszył na barykady na zaborcę po tym, jak usłyszał, że car gwałci konstytucję, myśląc, że chodzi o jakąś dziewczynkę, prawda? No to tak samo tutaj jest, tak? To tam z praworządnością tak naprawdę definicyjną, to co się działo w Polsce, to nie ma kompletnie nic wspólnego, znaczy z brakiem praworządności, z tymi zarzutami, które padały, trzeba się zmierzyć jako po prostu z elementem propagandy, tak? Do tego się to sprowadza. Natomiast za tym kryją się też realne interesy i to nie ulega wątpliwości, że w środowisku sędziowskim są takie radykalne odłamy, bo to nie dotyczy wszystkich sędziów. Ja mogę...
No właśnie, ale nagle teraz ożywiły się te tak zwane wielkie autorytety sędziowskie, które mówią, że to, co robił poprzednia ekipa, poprzednia władza, no to była no, rzeczy straszne, że to było kompletne no, rozchwianie tutaj państwa prawa. I rzeczywiście szermuje się argumentami, wobec których człowiek taki, powiedziałbym, nie znający materii, no może poczuć się bezradny i może ulec temu ze względu na tak zwaną siłę autorytetów.
A to jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa. Myśmy przestali w Polsce rozmawiać o prawie, zaczęliśmy rozmawiać o poglądach o prawie. Tak? Człowiek, który ogląda jakieś takie mainstreamowe przekazy dotyczące właśnie tego, co się dzieje w Polsce od strony prawnej, on żadnej wiedzy na ten temat nie ma, no bo to jest po prostu, to są tylko i wyłącznie czyjeś poglądy na temat tego, jak prawo powinno wyglądać, a nie informacja na temat tego, jak prawo rzeczywiście, jak litera prawa brzmi.
Czy pan napisał, że prawo obecnie w Polsce to opinie, uchwały, analizy i orzeczenia wydawane przez świat prawniczy, no, który chce powrotu do tego, żeby było jak było.
No właśnie.
Tak? Zacytuję klasyczkę panią reżyser Agnieszkę Holland.
Tak, dokładnie tak. Tak, dokładnie. Na tym cały problem polega, ale żebyśmy też nie byli tacy mało subtelni, intelektualnie jednostronni, tak? Bo trzeba sobie zdać sprawę z tego, że właśnie popełniono jednak, i to jest rzeczywiście to obciąża poprzednie kierownictwo resortu sprawiedliwości, popełniono bardzo poważne błędy.
Tak. No właśnie, gdzie te wielkie błędy?
Po pierwsze, zantagonizowano środowisko sędziowskie zupełnie bez sensu na początku tymi kampaniami o tym, że sędziowie to są tam złodzieje, jacyś łachmaniarze, prawda, najgorsi na świecie. No to było bez sensu, tak, no bo jednak większość sędziów zachowuje w tym wszystkim pewną neutralność, tylko stała się zakładnikami ekstremy w postaci tam tej czołówki tam z Iustitii i tam jeszcze z tych innych organizacji funkcjonujących w obrębie wymiaru sprawiedliwości. Raczej człowiek rozsądny by podszedł do tego w taki sposób, żeby spróbować jednak przekonać tą większość milczącą i niekoniecznie zaangażowaną politycznie. To był taki pierwotny błąd, który uczynił całą tą sprawę taką bardzo emocjonalną. Druga kwestia to jest taka, że zabrakło dobrych ludzi. To znaczy faktycznie resort sprawiedliwości nie miał zaplecza intelektualnego, nie miał dobrych prawników, których mógł po prostu wystawić na...
No tak, ale obstrukcja była, pamiętam, gigantyczna. Pamiętam początek władzy PiS-u i spotkanie ministra sprawiedliwości, kiedy 90% wychodzi ze spotkania. No
Tak, ale to prawdopodobnie to było powiązane właśnie już z tą kampanią antagonizującą środowisko. Ja to tak odbieram w każdym razie, bo ja będąc w sądach, no nie mam takiego przekonania, że każdy sędzia ma na czole napisane czy wytatuowane 8 gwiazdek. Tak?
Mhm.
Absolutnie to jest mylna refleksja. Natomiast tak jak mówię, sędziowie stali się zakładnikami tej ekstremy skrajnie upolitycznionych sędziów, którzy tam działają głównie w tym to Stowarzyszeniu Iustitia. I to jest pierwsza sprawa. Druga, tak jak mówię, to jest brak kadr. Trzecia kwestia to jest to, że to trzeba by trochę szerzej powiedzieć. To jest tam ten mechanizm, który po raz pierwszy zafunkcjonował w Polsce w związku z lustracją w 1992 roku. Idea bardzo słuszna. Wtedy, jak pamiętamy, Korwin-Mikke zgłosił ten wniosek o to, żeby minister spraw wewnętrznych ujawnił tą agenturę tam na pewnych szczeblach administracji, Sejmu i tak dalej.
Mhm.
To było najprawdopodobniej ustawione, bo zapewne było tak, że tam Antoni Macierewicz już wcześniej te akta sobie tam badał, a Korwin-Mikke zgłosił taką uchwałę, ona ku zaskoczeniu wielu przeszła. No i co się stało? Zamiast przeprowadzić lustrację w sposób cywilizowany, tak jak to choćby zrobiono to w Niemczech, powołano Instytut Gaucka, niezależnego pastora, tam wsadzono na kierownika tego przedsięwzięcia, to w Polsce słaby rząd, rząd Olszewskiego był bardzo słaby politycznie. Dodatkowo resort Antoniego Macierewicza, dysponujący nagle gigantyczną przewagą polityczną, zaczął tymi teczkami, jakby na to nie patrzeć, grać. I słuszna idea przerodziła się w karykaturę. Na chwilę rząd Olszewskiego upadł, a idea lustracji skończyła się raz na zawsze, bo już nigdy tej lustracji w Polsce nie przeprowadzono.
No tak, ale siły przeciwne lustracji były potężne.
I siły, tak, tak, to prawda, ale siły sprzeciwiające się reformie wymiaru sprawiedliwości były równie potężne.
Wówczas, to trzeba brać to pod uwagę.
I dlatego tego typu działania nie mogą sprowadzać się do koncepcji zawłaszczania. To znaczy, skoro była doktryna Neumanna, to my sobie zrobimy własną doktrynę i wsadzimy własnych ludzi. To widać w tej chwili chociażby po tym, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Proszę zwrócić uwagę, że administracja Donalda Trumpa, ta, która już w tej chwili formalnie tą władzę po inauguracji prezydenta przejęła, ona w bardzo wielu obszarach nie chce przejmować aktywów, tych, które były domeną lewicowo-liberalnych rządów, nie tylko prezydenta Bidena, ale także wcześniej pewnie sięgających jeszcze Baracka Obama, a w niektórych obszarach może i nawet prezydentury Billa Clintona. Oni chcą to po prostu zrównać z ziemią i zaorać. Po prostu niektórych rzeczy się nie da przejąć politycznie, nie da się działać na zasadzie łupów, że to jest nasze, to było ich, to będzie nasze, tak, że oni mieli tu przewagę, my teraz budujemy własną.
Jakby skażony moment genezy instytucji powoduje, że nie jesteśmy w stanie jej reformować, tak?
Tak, po prostu, dokładnie. Dokładnie tak. I to jest ten w moim przekonaniu największy błąd wokół wymiaru sprawiedliwości, że zaczęto to traktować po prostu w takich pisowskich kategoriach jak łup.
Ale teraz, biorąc pod uwagę tę walkę o praworządność metodami niepraworządnymi na rympał, mamy do czynienia z czymś, co chyba swoistą atrofią, takim powiedziałbym, no, zapadaniem się całego właściwie systemu prawnego, no, który jest fundamentem każdego właściwie państwa, no i to jest zaproszenie do świata Hobbesa, do wojny wszystkich przeciw wszystkim.
Tak.
Tak w momencie, kiedy nie mamy takiej rękojni, tak?
Tak, ale to jest, no to można by też w takich kategoriach bardziej filozoficznych się do tego odnieść. Otóż my takie mamy wbudowane w sumie, chyba to jest bardzo silny wpływ jednak ideologii marksistowskiej, przekonanie, że prawo jest najlepszym regulatorem wszelkich stosunków międzyludzkich, prawda? Że jak coś jest zapisane w konstytucji, w ustawach, w rozporządzeniach, to w związku z tym to ma taki wpływ przemożny na zachowania ludzi, na postawy, na ich przekonania, wierzenia i tak dalej, że to wystarczy zmienić ustawę i zmieni się świat. Tak? No najlepszym.
Znaczy to jest spór koncepcji prawa, bo przypominam sobie koncepcję Ehrlicha na przykład, nie? Tutaj, który mówił, że prawo jednak jest w pewnym sensie formą wynikającą z negocjacji O coś innego, tak?
A to jeszcze o coś innego chodzi. Chodzi o coś innego. Chodzi o to, że to bardziej widać w koncepcjach prawno-naturalnych, to znaczy, że musi istnieć na pewnym poziomie podstawowym zgodność między prawem stanowionym a prawami wynikającymi z natury. To nie tylko są kwestie religijne, ale to bardziej odnosi się do natury w ogóle świata, funkcjonowania świata, prawda?
No tu wchodzimy w wielki spór, nie? Oczywiście tak.
No tak. I teraz chodzi o to, że jako prawnik zawsze od pewnego czasu uprawiam taką, powiedziałbym, narrację bardzo redukującą świat prawniczy.
Ideologii, znaczy światopoglądowy.
To znaczy, ja nie uważam, że prawo jest najlepszym regulatorem stosunków międzyludzkich. Jak nie ma moralności, obyczajów, poczucia estetyki, smaku, jakiejś takiej elementarnej przyzwoitości, to nawet najbardziej doskonałe prawo będzie narzędziem ułomnym. I to
Znaczy usiłowano deficyt tych wartości, o których pan mecenas mówi, usiłuje się ich trwanie zabezpieczyć systemami prawnymi, co oczywiście jest absurdem.
tak, tak. To jest absurdem. I to prowadzi, czyli mówiąc najprościej, kiedy puściły hamulce obyczajowe i moralne w polskiej przestrzeni politycznej, to prawo stało się po prostu tylko i wyłącznie narzędziem opresji, a nie tym takim regulatorem.
Mhm. I tracimy państwo. Tutaj rzeczywiście alarmuje pan i pisze o tym, że tracimy państwo i że konsekwencje tego faktu poniosą nawet ci, którzy też to państwo niszczą.
Tracimy państwo przy okazji, tak. W największym stopniu. To jest paradoks.
W największym stopniu, tak.
Ja głoszę taką tezę od pewnego czasu, że największymi ofiarami Donalda Tuska są wyborcy Donalda Tuska.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że z socjologicznego profilu elektoratu wynika, że to są ludzie głównie mieszkańcy dużych miast, trochę bogatsi niż elektorat pisowski, który się zachowywał bardzo racjonalnie.
Mhm. Mhm.
Ja nie jestem jakimś tam wielkim amatorem i poplecznikiem rozwiązań o charakterze socjalnym, ale ja rozumiem tą politykę i ci ludzie, którzy głosowali na PiS, bo PiS im obiecał 500+, zachowują się bardzo racjonalnie. Tak? No, to z ich perspektywy to jest przejaw pewnej mądrości życiowej. Natomiast wyborca Platformy nie zachowuje się racjonalnie, bo Tusk wcale nie obiecuje korekty tej polityki. Tak? Tusk nie mówi o tym, że zlikwiduje 500+ po to, żebyście nie musieli na tych tam, prawda, biedaków płacić, tak, że zlikwiduje socjal, że tam teraz wszyscy będą, prawda, w jakimś tam ultraliberalnym świecie żyli. Tylko Tusk stawia na antywartości.
Mhm.
I te antywartości w realizacji, one w największym stopniu uderzają właśnie w tych, którzy mają najwięcej do stracenia.
Pisze pan coś takiego, że Polska straci niepodległość nie wskutek zaborów wojny, ale na sali sądowej i ta utrata niepodległości zostanie dokonana przez <laughs> prawników, którzy kształcili się na polskich uczelniach prawniczych.
To jest prawda.
No.
To jest prawda, ale to jest.
Brzmi to koszmarnie.
A brzmi to koszmarnie, a dlaczego tak? Bo my jesteśmy uodpornieni na historię w pewnym sensie. To dlatego to oczywiście ten zarzut na przykład, że tam ktoś jest faszystą, prawda, czy dzisiaj to jest ciekawe, dzisiaj to już się nie mówi o tym, że ktoś jest tylko faszystą, ale że jest faszystą i poplecznikiem Putina. Trzeba było to wzmocnić, bo już sam zarzut, że ktoś jest faszystą, nie działa.
Mhm.
Dlaczego tak jest? Dlatego, że my jesteśmy odporni na historię. Powtórka z historii polegająca na tym, że nagle się jakiś tam nowy facet z wąsem w Niemczech pojawi i będzie będzie wdrażał tą politykę, która była koszmarna, tragiczna i która doprowadziła do tak wielu nieszczęść w Europie w XX wieku, to jest praktycznie ryzyko jest zerowe.
Mhm.
My nie jesteśmy odporni na to, czego nie było. Utrata niepodległości na sali sądowej jest pewnym novum, prawda? Można to przewidywać, można prognozować, że tak się stanie na bazie pewnych doświadczeń, które są, ale jeżeli tak się stanie, no to my się dopiero zorientujemy post factum, że to miało miejsce, prawda?
Aha. Chciałbym, żeby pan skomentował coś, co napisał Jan Rokita, co mnie uderzyło. Jan Rokita zwraca uwagę na to, co nie zdarzyło się jeszcze nigdy w historii, ani sądom III Rzeszy w procesie denazyfikacji, ani sądom w Związku Radzieckim czy w państwach satelickich po upadku komunizmu. Ani w Norymberdze, ani w Hadze, ani w żadnym innym trybunale nie przyszło nikomu do głowy, aby nazistowskie czy sowieckie sądy uznać za niesądy, a ich wyroki zbiorczo za nieistniejące.
No tak jest niestety. To jest.
Znaczy można powiedzieć, że zaczyna się nowa epoka.
Ja nie sądzę, żeby zaczynała się nowa epoka. Ja raczej, bo epoka to jest piękne słowo, prawda? To jest pewien optymizm za tym idzie. Nowa epoka, to wchodzimy z optymizmem w przyszłość. Raczej obawiam.
No ale siłą rzeczy to sarkazm i ironia tutaj oczywiście w tym, co powiedziałem, nie?
Tak, ale ja bym się odwołał do innego takiego historycznego porównania.
To jest jasne.
Jak ostatni cesarz rzymski odsyłał insygnia chyba w 476 roku do Konstantynopola, to przeciętny Rzymianin tak specjalnie nie wiedział, co się stało. Tak? On sobie żył, obudził się, następnego dnia poszedł gdzieś tam do łaźni, gdzieś tam na targ, prawda, z kimś tam wymienić jakieś słowa. Nie zorientował się, że nie było już Imperium Rzymskiego, tak naprawdę.
Mhm.
To historia tą datę przypisała temu konkretnemu wydarzeniu i to my uważamy, że od tego momentu się Imperium Rzymskie skończyło. I z tą utratą niepodległości na sali sądowej jest dokładnie tak samo. To znaczy, to nie jest tak, że ktoś się zorientuje. Być może historiografia nada temu jakąś datę, tak? Się okaże, że ktoś dojdzie do wniosku, że najbardziej brzemienne w skutkach było akurat to wydarzenie, tak? Ale historia jest procesem, prawda? I to jest największy dramat, że my współcześni mamy bardzo wielką trudność z uchwyceniem istoty procesu historycznego, którego jesteśmy uczestnikiem.
Znaczy, aha. No tak, ponieważ mamy do czynienia z taką depolityzacją świadomości. Znaczy wniosek z tego płynie taki. Obywatele, interesujcie się polityką. Bądźcie bytami politycznymi, bo jeżeli nie będziecie bytami politycznymi, no to skończy się to dla was niedobrze.
Wielkie wyzwanie dla każdego człowieka, który zachowuje w sobie resztki świadomości, żeby podążał z kolei sprawdzonymi metodami, na przykład pracy organicznej, pracy u podstaw, prawda, czyli tego uświadamiania.
Wielkie wyzwanie. Mhm. Panie mecenasie, bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan mecenas Mikołaj Drozdowicz, prawnik i publicysta, komentator życia społecznego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Drodzy Państwo, to już koniec naszej dzisiejszej audycji. Serdecznie dziękuję wszystkim Wam, którzy zostaliście z nami do tego miejsca i oczywiście zachęcam Was do podzielenia się swoją opinią w komentarzach. A jeżeli podoba się Wam ta rozmowa, zachęcam do jej udostępnienia, zostawienia łapki w górę oraz oczywiście do subskrybowania naszego kanału oraz wspierania nas w serwisie Patronite. Dziękuję raz jeszcze bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnej audycji.